Dzisiaj nagrywam informacje na temat sezonów i też to wpuszczę do czwartego sezonu i napiszcie w komentarzach, który sezon był według Was najlepszy, bo dla mnie pierwszy, trzeci sezon, drugi też był taki w stylu czwarty sezon. No nie wiem, jak byście ocenili, który sezon był lepszy. Pierwszy, jaki sezon był lepszy i będę tam dawać. Pierwszy sezon był lepszy, macie do wyboru cztery sezony. Jaki był lepszy? Pierwszy, drugi, trzeci czy czwarty? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzach, który sezon był według Was najlepszy i Wam się po prostu podobał. No. No to nie przedłużając, zaczynam do filmu. Bruno! Co? Ale to będzie w sezonie to wszystko. Ała! Nic mi nie jest.